PZL P.24 to jeden z najciekawszych paradoksów w historii polskiego lotnictwa. Samolot powstał w Polsce, ale nigdy nie służył w polskich siłach powietrznych. Za to zyskał uznanie na świecie i walczył w II wojnie światowej, choć nie w biało-czerwonych barwach. Geneza sięga początku lat 30. Po śmierci inżyniera Zygmunta Puławskiego, twórcy słynnego polskiego skrzydła, jego pracę kontynuował Wsiewołod Jakimiuk. To on opracował nowy myśliwiec P-24. Był to rozwój wcześniejszych konstrukcji, takich jak P-11 i P-7, ale przystosowany do znacznie mocniejszych silników, osiągających nawet 1000 koni mechanicznych. Od początku P-24 przewidziano wyłącznie na eksport. Dlaczego? Bo polskie lotnictwo korzystało z silników Skoda Bristol produkowanych na licencji w kraju. A umowa z Brytyjczykami zakazywała sprzedaży tych silników za granicę, a nawet eksportu płatowców z tym napędem. Dlatego polscy inżynierowie sięgnęli po francuskie silniki Gnome Rhône, tworząc samolot, który można było bez przeszkód oferować obcym armiom. Największą nowością były działka 20 mm zamontowane w skrzydłach. W latach 30. to była prawdziwa rewolucja. Ogromna siła ognia, zdolna niszczyć nie tylko myśliwce, ale też opancerzone cele. Strzelanie z tej ciężkiej broni nie powodowało żadnych problemów ze statecznością. Można było prowadzić ogień nawet tylko z jednej lufy, a samolot zachowywał się stabilnie. Był to kolejny wielki sukces polskiej myśli technicznej i rozwiązanie, które wzbudziło sensację podczas pokazów międzynarodowych. I rzeczywiście P-24 spotkał się z dużym zainteresowaniem. W połowie lat 30. eksportowano ponad 100 egzemplarzy. Maszyny trafiły do Turcji, Grecji, Bułgarii i Rumunii. Najwięcej kupiła właśnie Turcja, która dodatkowo zakupiła licencję na produkcję. Podobnie Rumunia, tam na bazie P-24 powstał rodzimy myśliwiec IAR-80, w którym wykorzystano fragmenty polskiej konstrukcji. Jest też egzotyczna ciekawostka. Jeden z egzemplarzy, nieoficjalnie, trafił do Etiopii. Tam stał się jedynym myśliwcem tego kraju w wojnie z faszystowskimi Włochami. A jak wyglądała historia w Polsce? Co ciekawe, P-24 nigdy nie został zakupiony przez nasze wojsko, ale we wrześniu 1939 roku samolot ten i tak pojawił się w walce. Podczas ewakuacji prototyp został zatrzymany w Dęblinie i wcielony do jednej z eskadr. Największą chwałę P-24 zdobyły jednak w Grecji. To właśnie tam samoloty te stanowiły podstawową siłę lotnictwa myśliwskiego podczas włoskiej inwazji. Mimo że były już konstrukcją starszej generacji, Grecy wykorzystali je znakomicie. W kampanii greckiej zniszczyły co trzecią maszynę straconą przez Włochów.
Dla włoskich pilotów spotkanie z polskim P-24 oznaczało poważne kłopoty. PZL P-24 to historia paradoksalna, ale i piękna. Polski myśliwiec, stworzony z myślą o eksporcie, wzbudzał sensacje na salonach lotniczych. Walczył nad Bałkanami i Morzem Egejskim, a nawet pojawił się epizodycznie nad Polską. I choć nigdy nie nosił biało-czerwonych szachownic, na zawsze pozostał dowodem, że polska myśl techniczna w latach 30. należała do ścisłej światowej czołówki.